Premier Miller, a potem będziemy to rozdrabniać.
No, można powiedzieć, utrzymując się w klimacie świąt Bożego Narodzenia, że słowo ciałem się stało. Dlatego, że słowo padło już znacznie wcześniej i dla nikogo nie powinno być to tajemnicą, co się stało.
W wielkim zaskoczeniu nie ma mowy, bo już pewne rzeczy były wcześniej, tak powiem, praktykowane. Z takich zaskakujących to chyba jest to, że Chiny przestały być opisywane jako główny wróg Stanów Zjednoczonych. Są konkurentem w tej doktrynie, ale Stany Zjednoczone wyraźnie zmieniły retorykę.
Koniec II wojny światowej. Amerykanie zbudowali nowy porządek światowy, różne instytucje, a gdzieś od prawie 20 lat kwestionują funkcjonowanie tych instytucji i uważają, że musi ten porządek się zmienić. No i to jest ich propozycja.
I Waldemar Pawlak.
Amerykanie wycofują się z roli światowego mocarstwa i skupiają się wyłącznie na swoich interesach, bo mówią o tej zachodniej sferze tylko i o tym, że Stany Zjednoczone są zainteresowane utrzymaniem dominacji takiej przemysłowej, militarnej, ale już nie zamierzają być takim gwarantem pokoju światowego.
Mocarstwa nie.